Coś, coś nie było mi słychać, ale już jesteśmy na wizji. Dzień dobry ze skoczni Willingen, gdzie odbędzie się dzisiejszy konkurs o Grand Prix Niemiec. Krzysztof Nieszczęsny z tej strony. Już zaczynamy z pierwszym skoczkiem, Bari. Zobaczymy, jak sobie poradzi ten zawodnik. Nie jest to może zawodnik ze ścisłej czołówki, ale miejmy nadzieję, że wszystko uda się po jego myśli. Dosyć niska prędkość na progu. To też i dosyć niski, yy, niska odległość. Niska wartość odległości. Też niska wartość prędkości spowodowana jest chyba tym, że ma smary firmy McLaren Honda. No cóż, realizator nam popełnił błąd, bo oczywiście Bari jak skacze jako pierwszy, czyli zajmuje pierwsze miejsce, a nie silnia z osiem. Czas na zawodnika z numerem trzynaście, Nikolas. Zawodnik średni, ale może popisze się jakimś dobrym skokiem. No zobaczymy, jak sobie poradzi. Dosyć ładny skok, przekroczył punkt konstrukcyjny. sto trzydzieści dwa metry, czyli, czyli tak, przeskoczył na skoczni, która ma sto siedem metrów długości rozbiegu. I piąte miejsce, sto trzy przecinek trzy punkty. Czas na kolejnego zawodnika, Baroner. No, nie jest to skoczek najlepszy, trzeba przyznać, ale ma stałą formę, można wi-, wiadomo, co się można po nim spodziewać. Punkt konstrukcyjny sto trzydzieści metrów mniej więcej. Eee, minus pięć przecinek siedem punktów za wiatr, czyli warunki trochę się uspokoiły, nie miał tak dobrych warunków jak poprzedni zawodnicy. I zobaczymy, jak to się przełoży. Szóste miejsce, sto pięć przecinek jeden punkta. Następnym zawodnikiem jest Pieczyk. Zawodnik średni, ale potrafiący mieć dobre z-, rezultaty. Zobaczymy, jak teraz mu po-, powiedzie się. Brakuje mu zazwyczaj tej kropki nad i, tego wykończenia. No i właśnie. Widzimy upadek. No, miejmy nadzieję, że nic mu się nie stało. Tymczasem komunikat od Rafała Hofera. Zawodnik z numerem trzynastym, czyli Nikolas, dostał dyskwalifikację za trzynaście trzy C. No jestem ciekaw, co to może być. A teraz wraca na zawodnik dosyć długo niewidziany na skoczniach, Neil. Bardzo, dosyć tam zachwiało go mocno, ale no, bardzo dobry skok. Przyzwoity, powinien być wysoko. Minus czternaście przecinek osiemdziesiąt osiem punktów za wiatr, czyli trochę warunki się polepszyły i jest pierwsze miejsce sto piętnaście i pół punkta. Czas na zawodnika Rekadego. Zawodnik, który może skoczyć dobrze, czy ja widzę, że to on tam ma telefon, co on tam robi? Oj, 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 oj. No jeżeli miał telefon, to nie dziwota, że się stracił równowagę. Tam chyba pisał S M S a.
No cóż, lekko nieodpowiedzialne zachowanie, ale biorąc pod uwagę, pod uwagę frekwencję, powinien się zakwalifikować dwudzieste siódme miejsce minus cztery punkty, ale chyba nie powinien mieć problemu z zakwalifikowaniem się do drugiej serii. Czas na zawodnika Nasri, trzydziesty siódmy numer startowy. I co też nam on tu zrobi? Zawodnik, który ma aspiracje do czołówki. No i teraz bardzo ładny skok, bardzo blisko tego, tej górnej granicy. Minus cztery przecinek siedemdziesiąt sześć punktów za wiatr, czyli warunki się trochę uspokoiły na skoczni. I jest pierwsze miejsce sto trzydzieści przecinek sześć punktów i ponad sto czterdzieści metrów. I teraz czas na dwóch wielkich rywali, Mohito i Menel. Najpierw ten pierwszy zawodnik ze Śląska Górnego. Bardzo dobra prędkość na progu. I będzie daleki skok. Daleki skok, proszę Państwa, jest to nie, sto czterdzieści siedem i pół metra. No, będzie zdecydowanie prowadził. Tak jest, sto czterdzieści jeden przecinek cztery punkta. No i czekamy na pana czterdzieści cztery. Czy to będzie zbawiciel skoków narciarskich? Zobaczmy, jak sobie poradzi. Bardzo prędkość najazdowa podobna do Mohito. I jest chyba jeszcze dalej. sto czterdzieści dziewięć i pół metra, czyli dwa punkty więcej. Zobaczymy, jak to będzie z notami. E, trochę więcej pu-, punktów od sędziów powinien dostać. I jak to się skończy? Jest na pierwszym miejscu. Ponad cztery, cztery i pół punkta przewagi. A teraz stary weteran, stary wyga, Clemson osiemdziesiąt jeden. Początkowo miał minus dwadzieścia punktów za wiatr. I proszę zobaczyć, jak pięknie wykorzystuje te warunki. Coś niesamowitego, wspaniały skok. To chyba nawet nie wiem, czy nie będzie rekord skoczni. sto pięćdziesiąt cztery i pół metra, oczywiście. Nie wiedzieć czemu statystyki mi pokazują, że, dos-, że dostał osiemnaście przecinek osiem punktów za wiatr. No cóż, warunki zmienne bywają. No i ostatni zawodnik, Krzysiek Aleks. Krzysiek Aleks, zawodnik nietuzingowy. Um, e, no cóż, um, e, Krzysiek Aleks nie doleciał do progu. Nie dojechał do progu. Tymczasem kolejny komunikat od Rafała Hofera. Zawodnik z numerem pięćdziesiątym, czyli Clemson osiemdziesiąt jeden, został zdyskwalifikowany za nieprzepisy.
Co za kurwa kutas, wyjebie go.
No.
Pieprzona pała z H R T.
Zjedz Snickersa.
Eat a Snickers.
Po co? Bo jak jesteś głodny, to zaczynasz strasznie gwiazdorzyć.
Better?
Lepiej?
Better.
Lepiej. Nie jesteś sobą, kiedy jesteś głodny. Snickers.
Kurwa mać!
Jest.
I już wracamy z drugą serią, już szybko rozpoczynamy. Na torach najazdowych jest już Pieczyk, wybił się, podniósł się po, tej po tym wypadku, który odniósł w pierwszej serii. No i jest daleki skok, tylko że no znowu brakuje tego wykończenia. Znowu brakuje wykończenia, tym razem w postaci braku telemarku. No i jest oczywiście pierwsze miejsce, sto czterdzieści jeden i pół metra. Zobaczymy, czy przebije go Bari. No, wygląda co... No, wylądował dosyć blisko. Trzeba przyznać, to chyba jest mniejsza odległość. Tak, sto siedemnaście i pół metra, kiedy wcześniej było sto dwadzieścia osiem i pół. No i drugie miejsce, nie przeskoczy. Przeskoczył go Pieczyk. Czas na Boronera. Zobaczymy, czy uda mu się powtórzyć tak dobry skok, jaki osiągnął w pierwszej serii. Wybił się całkiem nieźle, chociaż teraz nisko leci nad zeskokiem. No i to jest słaba odległość, bardzo słaba odległość. sto siedem metrów. sto siedem metrów pokazuje nam komputer. I to oznacza plus dziesięć przecinek siedem punkta, czyli no warunki zdecydowanie się pogorszyły. Nie ma co się dziwić, dlatego też tak krótki skok. No i czas na Neila. Pierwszy skok był całkiem niezły. Zobaczymy, jak to będzie z drugim. No i bardzo ładnie, minus czternaście przecinek osiemdziesiąt osiem. Przepraszam, wcześniej było minus, przecinek, minus dwadzieścia jeden trzydzieści siedem, teraz jest minus czternaście osiemdziesiąt osiem. No i dwieście trzydzieści jeden przecinek siedem punkta. Przepraszam za tamtą pomyłkę. Czas na zawodnika Nasri. Nasri. No, ma aspiracje na top trzy. Trzeba sobie przyznać. Wybił się dosyć wysoko, ale no spadł trochę chyba za wcześnie. Nie wiem, ja się nie znam. Ale chyba tak było. Jest oczywiście pierwsze miejsce, bo też z kim miałby konkurować. No i dwie największe gwiazdy, Mohito czy Menel. Dzieliło ich cztery i pół punkta. Ale może teraz wystrzeli nam jak rakieta, rakieta z Bytomia. Jest bardzo daleki skok, tylko chyba krótszy niż wcześniej. Nie! sto pięćdziesiąt dwa punkty, metry, przepraszam. No, niesamowita odległość. I jak na to odpowie Patryk Kruty? Już wybija się z progu i to będzie chyba piękny skok. Piękny, piękny, leć Patryk, leć i jest! Mniej chyba niż Maciej Młynek, czyli Mohito. Ale też powinno być dobrze. Tak jest, pierwsze miejsce. Czyli konkurs o Grand Prix Niemiec wygrywa Menel przed Mohito. Trzeci Nasri. Krzysiek Aleks nie doleciał do progu. Ze skoczni żegna Państwa Krzysztof Aleksander, ee, Krzysztof Aleksander Szczęsny.